Dopiero co filmy naprawili, a już jest błąd, że każdy boi się o swoje konto.
Witam tu wszystkich oglądających, z tej strony vEx, który powrócił. No może nie na stałe, ale no. Wczoraj gdzieś wieczorem, jakaś godzina 20/21 na MSP filmy powoli zaczynały zaliczać wyświetlenia, nawet podwójnie. I co by mogło być nie tak? Przecież to nasza moderacja, oni nic nie spierdolą? Otóż, spierdolili coś. Spierdolili to, że ludzie zaczęli dostawać bany, które tak naprawdę nie istniały. Hech, czego oni nie zepsują? Ciekawe było też to, że po ponownej próbie zalogowania, tego bana w ogóle nie było. Sprawdzając Charlesem można było zobaczyć, że niby dostaliśmy bana na IP, co w sumie było nieprawdą. Oczywiście gdy dostaniecie taką wiadomość o banie, to zadaniem unikata, dostaniecie unbana 100% legit no scam? Haha, nie no, żarcik taki bez kontekstu. Aby te małe gówno zniknęło, po prostu wyłączcie aplikację MSP i zalogujcie się od nowa, czasami musicie parę razy tak zrobić. Myślę, że otworzyłem wam mózgownicę, srać się nie trzeba, że straciliście coś, co wartości nie ma. A o jakimś hipokrycie nie będę nagrywać, bo nie ma sensu. Ja was żegnam, pamiętajcie, że Daddy vEx jest tylko jedyny papatki.
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcz.